Drodzy, bardzo Was wszystkich witam ponownie na moim kanale Zbawieni w Chrystusie. Dzisiaj podzielę się z Wami e, swoimi przemyśleniami nad pewnym tekstem biblijnym, a konkretnie chodzi mi o fragment z Ewangelii Mateusza. Oczywiście inni też o tym pisali, e, Marek i Łukasz chociażby, e, ale posłużę się w tym materiale najpierw fragmentem z Ewangelii Mateusza dwadzieścia cztery, czterdzieści do czterdzieści jeden. Mateusz napisał tak. Wtedy dwóch będzie w polu. Jeden będzie wzięty, a drugi zostawiony. Dwie będą mleć na żarnach, jedna będzie wzięta, a druga zostawiona. Ten fragment sprawił kłopot przez wiele stuleci, może i nawet wieków, ogromnej rzeszy studentów pism. Bez zrozumienia eschatologii przymierza nie jesteśmy w stanie zrozumieć tego fragmentu. Aby zrozumieć to, o czym mówił Pan Jezus Chrystus o czasie końca, końca wieku, wieku Starego Przymierza, przymierza, które było oparte na kapłaństwie lewickim. Przeczytajcie sobie w liście do Hebrajczyków chociażby o tym, że prawo było oparte na kapłańskim, na kapłaństwie, przepraszam, lewickim. Jeżeli więc to kapłaństwo lewickie miało wkrótce przeminąć, to siłą rzeczy prawo, które było na nim oparte, również. Jak wiemy z historii, stało się to w roku siedemdziesiątym naszej ery. Ale po, powróćmy do tego fragmentu, o którym, w którym Pan Jezus Chrystus mówi, że jeden będzie wzięty, a drugi zostawiony. W wersecie dwudziestym ósmym tego dwudziestego czwartego rozdziału Mateusza Pan Jezus mówi, bo gdzie jest padlina, tam się zgromadzą i orły. A więc gdzie jest ofiara? Bo chociażby w Ewangelii według Łukasza Pan Jezus powiedział troszeczkę inaczej, gdzie jest ciało, tam zgromadzą się i orły. A więc gdzie jest ta ofiara, tam ten drapieżnik się pojawi, prawda? Jest to tylko kwestią czasu. I Pan Jezus Chrystus wyraźnie mówi, co się wtedy stanie. Kiedy ten orzeł, ci, ci, te orły się pojawią w miejscu, gdzie jest ciało czy padlina. Ciekawie to relacjonuje Łukasz, który, jak wiemy, nie był Izraelitą, nie był Żydem. On przebadał te wszystkie sprawy związane z tym, co robił i czego nauczał Pan Jezus Chrystus. Z pewnością przepytał ogromną rzeszę świadków i jego sprawozdanie troszeczkę różni się od tego, co pisze Marek i co pisze Mateusz. Zobaczmy, kiedy Łukasz opisuje ten, to samo proroctwo, te sa- niemalże te same słowa Pana Jezusa Chrystusa, to podaje nam o wiele więcej szczegółów. Na przykład w rozdziale siedemnastym, w wersecie dwudziestym dziewiątym chociażby, czytamy, że tego dnia, gdy Lot wyszedł z Sodomy, spadł z nieba deszcz ognia i siarki i wszystkich wytracił. W rozdziale dwudziestym czwartym, w wersecie od trzydziestego ósmego według Mateusza. Mateusz pisze, że jak bowiem było za dni przed potopem, jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali, aż do tego dnia, w którym Noe wszedł do arki i nie spostrzegli się, aż przyszedł potop i zabrał wszystkich. Tutaj widzimy, że zabranie wiązało się z tragedią ludzi, którzy zostali zabrani. Oni wszyscy zginęli. Kiedy Pan Jezus Chrystus, według tego, co pisze Łukasz, powiedział, co przed chwilą przeczytałem, o tym, że kiedy Lot wyszedł z Sodomy, to w tym dniu na mieszkańców Sodomy spadł z nieba deszcz ognia i siarki. Zobaczmy na rozdział siedemnasty od wersetu trzydziestego pierwszego według Łukasza. Pan Jezus mówi, że tego dnia, jeśli ktoś będzie na dachu, a jego rzeczy w domu, niech nie schodzi, aby je zabrać. A kto będzie na polu, niech również nie wraca. Pamiętajcie żonę Lota. Oni mieli się już nie odwracać na to, co za sobą zostawiają. Kiedy chrześcijanie mieli zobaczyć wojska oblegające Jerozolimę, to Mieli po prostu uciekać z tego miasta. I wiemy, że z historii wiemy, że taka też możliwa, możliwość się nadarzyła, dlatego że nie, z niewiadomych przy-, przyczyn. A wiemy, że to my, chrześcijanie, wiemy, dlaczego się tak stało. Bo to Bóg włożył do serc armii rzymskiej takie, a nie inne postanowienie. Oni się po prostu wycofali w roku sześćdziesiątym szóstym i wtedy chrześcijanie mieli możliwość ucieczki i już nie wracać do tego miasta, dlatego że to, co się stało za kilka lat później, było wypełnieniem się wszystkich proroctw, o których mówił Pan Jezus na górze swoim uczniom, prawda? Zobaczmy, że Pan Jezus Chrystus, kiedy mówi o ucieczce chrześcijan, to mówi, że tego dnia, jeśli ktoś będzie na dachu, a jego rzeczy w domu, niech nie schodzi i tak dalej, i tak dalej. Ale o tych, którzy zostali, Pan Jezus mówi tak. Zobaczcie, siedemnasty rozdział, werset trzydziesty czwarty. Mówię wam, tej nocy, Pan Jezus już nie mówi o dniu, tylko o nocy. Bo Pan Jezus Chrystus miał przyjść dla tych ludzi, co zostali w Jerozolimie, bo oni byli niewierzący, że przyjdzie jak złodziej w nocy. Tej nocy, pisze Łukasz, dwóch będzie w jednym łóżku. Jeden będzie wzięty, a drugi zostawiony. Dwie będą mleć razem. Jedna będzie wzięta, a druga zostawiona. Dwaj będą na polu. Jeden będzie wzięty, a drugi zostawiony. I pytali go, gdzie, Panie? A on im powiedział, gdzie jest ciało, tam zgromadzą się i orły. Więc ci wszyscy ludzie, którzy zostali, dlatego że odrzucili Ewangelię Pana Jezusa Chrystusa, odrzucili Jego osobę, to byli przedmiotem czegoś strasznego, okropnych rzeczy, które e, nigdy wcześniej nie wydarzyły się w Jerozolimie na taką skalę. Był to wielki ucisk, którego nigdy ta ziemia jeszcze nie widziała i po tych czasach nigdy już widzieć nie będzie. Jest to już kwestią przeszłości dla nas oczywiście, ale mówimy o tym, co oznaczają te słowa, że jeden miał być wzięty, a drugi zostawiony. Oczywiście yy, spośród tych, którzy zostali, którzy żyli w cudzysłowie w nocy, prawda? A więc yy, nie chcieli przyjść do światła, którym był Pan Jezus Chrystus, więc co im pozostało? Pozostało im życie w nocy, w ciemności duchowej. Yy, Pan Jezus Chrystus W Ewangelii według Łukasza dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery wyjaśnia, o co w tym wszystkim chodziło. Tam nie chodzi o jakieś sekretne porwanie ludzi wierzących, a pozostawienie reszty świata na sąd Boży. Pan Jezus wyraźnie powiedział, o co mu chodziło w tym właśnie fragmencie. Łukasza dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery mówi tak. I polegną od ostrza miecza i będą uprowadzeni w niewolę między wszystkie narody. Zarówno jak w czasie potopu, tak też podczas zburzenia Jerozolimy wielu ludzi zostało wziętych. W trakcie potopu wszyscy, którzy byli poza arką. Ale w Jerozolimie Starego Przymierza Pan Jezus powiedział, że nie wszyscy będą wzięci. Niektórzy będą zostawieni. I ci, którzy zostali zostawieni, poszli w niewolę. Natomiast ci, którzy zostali wzięci, to to słowo wzięty oznacza nic innego jak zniszczenie, śmierć. I tak też się stało. Nie musimy zatem snuć jakiejś baśni na temat tego, że jeszcze w naszej przyszłości ma nastąpić yy, sekretne porwanie pewnej grupy osób, zazwyczaj mówi się, że są to wierzący, a reszta będzie zostawiona po to, żeby zostać osądzona przez Pana Jezusa Chrystusa. Nic takiego już nie będzie miało miejsca, bo to, co Pan Jezus przepowiedział na górze, kiedy apostołowie zwracali mu uwagę na zabudowania świątynne, to wszystko się już wypełniło. To wszystko było związane z narodem izraelskim, ze Starym Przymierzem, z kapłaństwem lewickim. I dzisiaj mamy już doskonałego arcykapłana. Pan Jezus żyje na wieki, nie umiera tak jak, tak jak tamci, dlatego że przez całą wieczność każdy, kto, kto tego pragnie, będzie mógł do Niego przyjść i pojednać się z Bogiem poprzez to, co zrobił Pan Jezus Chrystus, poprzez Jego doskonałą ofiarę. Mam nadzieję, że niektórym z Was pomoże ta informacja poukładać sobie to, tę kwestię we właściwym miejscu, a szczególnie jeżeli chodzi o oś czasu. Większość myśli, że oś czasu nie gra roli tutaj, jeżeli chodzi o proroctwa biblijne. Okazuje się, że oś czasu odgrywa ogromną rolę, dlatego że gdyby wszyscy ludzie, którzy analizują Pisma, zdali sobie sprawę z tego, że wszystko jest już kwestią e, przeszłości, że dzieło zbawienia jest już dokonane, to nie byłoby miejsca na fałszywe kulty i sekty, które straszą ludzi Armagedonem, końcem świata i w ten sposób, że się tak wyrażę, werbują w swoje szeregi ludzi niedoświadczonych, którzy nie analizują pism, którzy no, nie czytają Biblii na co dzień i, i przez to stają się łatwym łupiem, łupem, przepraszam, takich właśnie grupek. Tych grupek jest, jest ogromna liczba i niektóre z nich rozrosły się w potężne kulty. Takie chociażby jak Adwentyści Dnia Siódmego, czy Świadkowie Jehowy, Mormoni. Moim pragnieniem jest, aby jak najmniej ludzi stawało się łupem tychże właśnie fałszywych wyznań i kultów, które odrzuciły Pana Jezusa Chrystusa i dlatego też mają one no, ogromny problem, żeby zrozumieć, co tak naprawdę On mówił swoim apostołom i innym, prawda? Życzę Wam dużo błogosławieństw w analizowaniu tej kwestii i do usłyszenia do następnego razu. Z Bogiem.